Maćku, dzisiaj łączymy kilka tematów. Hamowanie i w pewnym sensie skręcanie.
Tak jest, ale musimy, Irek, przypomnieć, co było tematem poprzedniego odcinka, bo to był bardzo ważny temat. W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, jak prawidłowo pokonywać zakręt. Przede wszystkim musimy dociążyć przednie koła, lekko czasami nawet dohamować i odpowiednie ruchy kierownicą. Delikatne ruchy kierownicą. Dzisiaj temat poszerzymy, mianowicie powiemy o takim hamowaniu, no, nazwijmy to awaryjnym. Coś się nagle pojawia i my musimy wykonać takie dynamiczne, agresywne, mocne hamowanie awaryjne przy jednoczesnym kręceniu kierownicą po to, żeby tą przeszkodę, która się nagle pojawiła, ominąć, żeby w nią po prostu nie palnąć. Bo przecież, Irek,
Tak, ale ja znam życie, ja znam życie. To nie są łatwe do połączenia te dwie czynności.
oczywiście, ale przecież musimy zdawać sobie sprawę, że ta kierownica w samochodzie jest po coś zamontowana. No po co? No to jest pytanie retoryczne, Irek, nawet ty znasz odpowiedź sobie. Po to, żeby właśnie nią kręcić, żeby ominąć coś tam, co się nagle na drodze pojawia.
Czy zwróciliście Państwo uwagę, ile czynności wykonujemy, kiedy jedziemy samochodem? Kręcimy kierownicą, naciskamy pedały, zmieniamy biegi. Wykonujemy te czynności wręcz machinalnie, nie zauważamy ich. A co się dzieje wtedy, kiedy zmuszeni jesteśmy do awaryjnego hamowania i do gwałtownego ominięcia przeszkody? Wszystkie te czynności musimy wykonać jeszcze szybciej i jeszcze bardziej precyzyjniej. Będę hamował. Kiedy na drodze niespodziewanie pojawia nam się przeszkoda, pierwszym odruchem, jaki wykonujemy, jest gwałtowne skręcenie kierownicą w celu ominięcia przeszkody. Dopiero potem naciskamy pedał hamulca. A sztuką właśnie jest połączenie tych dwóch czynności, czyli odpowiedniego skręcenia kierownicy i oczywiście naciśnięcia pedału hamulca z odpowiednią siłą. Jeśli zbyt gwałtownie skręcimy kierownicą, a jednocześnie naciśniemy zbyt lekko hamulec, auto może wpaść w boczny poślizg. No i co? Tragedia gotowa. Dzisiejsza próba będzie polegała na ominięciu niespodziewanie pojawiającej się przeszkody. Uczestnicy będą jednocześnie hamowali i omijali ścianę wody. Pora przyjrzeć się naszej przeszkodzie i naszym uczestnikom.
Dziś w programie udział weźmie trójka uczestników. Anna Samek ma dwadzieścia dwa lata i pracuje jako barmanka. Od dziewiętnastu lat mieszka w Berlinie i rocznie pokonuje piętnaście tysięcy kilometrów swoim Nissanem Primerą. Kolejny uczestnik to Daniel Rudnicki. Ma trzydzieści trzy lata i pracuje jako urzędnik. Na co dzień jeździ Volkswagenem Passatem i rocznie pokonuje trzydzieści tysięcy kilometrów. Ostatni uczestnik to Maciej Kalkosiński. Maciek ma dwadzieścia jeden lat i jest młodym dziennikarzem motoryzacyjnym. Rocznie pokonuje sześćdziesiąt tysięcy kilometrów autami z parków prasowych. Przeszkoda będzie polegała na precyzyjnym wyminięciu nagle pojawiającej się ściany wody. Z pachołków ustawiliśmy pas ruchu, po jakim mają się poruszać nasi uczestnicy. Przeszkoda wodna może pojawić się niespodziewanie w jednym z trzech miejsc na torze. Nie ma tu żadnej maty poślizgowej. Droga jest asfaltowa i sucha. Prędkość, z jaką mają poruszać się nasi uczestnicy, jest dowolna. Jednak nie mniejsza niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli maksymalna dopuszczalna w mieście. Oczywiście, jak przed każdym zadaniem, nasi uczestnicy przechodzą krótkie szkolenie z zakresu bezpiecznej jazdy.
Ząbeczek. Pojawia się woda, rozpoczynasz manewr. Dobrze?
Pierwsza jedzie Ania. Zajęła prawidłową pozycję za kierownicą, ale samochód prowadziła jedną ręką. Drugą w pogotowiu trzymała na dźwigni zmiany biegów. Czyżby się bała, że ktoś ją ukradnie? Mimo prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę Ani nie udało się prawidłowo pokonać naszej przeszkody. Samochód uderzył w ścianę wody. Ania hamowała, ale nieskutecznie. Ruchy rąk, a raczej ręki na kierownicy były znikome. Element zaskoczenia zadziałał skutecznie. Samochód Ani nie zatrzymał się tuż za przeszkodą, tylko pomknął dalej. Drugi był Daniel. Także zajął prawidłową pozycję za kierownicą i w przeciwieństwie do Ani trzymał obie ręce na kierownicy. Samochód rozpędził do siedemdziesięciu na godzinę. Nagle wyskakująca ściana wody, Daniel hamuje i omija wodę. Ale nie zrobił tego bardzo precyzyjnie i lekko zawadził o kurtynę wody. Dynamiczne ruchy kierownicą pozwoliły na dość skuteczny manewr, ale samochód także nie zatrzymał się od razu za przeszkodą. Ostatni do próby podszedł Maciek. Pewny siebie, zasiadł za kierownicą i ruszył. Rozpędził się do siedemdziesięciu na godzinę. Ściana wody i auto prowadzone przez Maćka agresywnie i dynamicznie, a co najważniejsze, skutecznie omija kurtynę wodną. Ale chyba tylko dzięki szczęściu. Samochód był bliski poślizgu, jednak i tu zabrakło skutecznego hamowania. Samochód nie zatrzymał się tuż za przeszkodą, tylko pojechał dalej.
Wsiadłam ze spokojem, przejechałam, powiedziałam, jak mi się nie uda, to przejadę przez tą wodę i będzie też okej. U mnie to tak przeważnie zawsze po tym wszystkim dopiero ten stres wychodzi.
Dla mnie to ta przeszkoda przypomina właśnie szybkie wybiegnięcie zwierzyny podczas jazdy przez las. Takie szkolenia jak tutaj dzisiaj żeśmy mieli, jeżeli byłyby organizowane na kursie prawa jazdy, na pewno dałyby nam lepszy obraz, jak się zachować podczas takiego właśnie incydentu.
Próba nie została wykonana najlepiej z mojej strony. Rutyna zaważyła o tym, że nie byłem w pełni skoncentrowany. Ruch ręką, ruch nogą i jednoczesne obserwowanie drogi, jednak w sytuacji kryzysowej kierowca ma z tym problemy i no, trzeba ćwiczyć.
Jak zwykle w naszym programie trójka uczestników, trzy różne przejazdy. Jak, Maćku, oceniasz te przejazdy?
Irek, ty jako dżentelmen na pewno pozwolisz mi, że zacznę od dam.
Oczywiście.
Otóż Ania, słuchaj, nie wypadła niestety dobrze. Nagle jedna ręka opadła jej z kierownicy na lewarek. Słuchaj, a prowadząc auto jedną ręką, Irek, nie mamy żadnych szans, żeby wykonać dynamiczny, gwałtowny skręt kierownicą. Słuchaj, jeżeli w-, w-, występuje taka sytuacja, że coś musimy nagle ominąć. I zobacz, jaki był efekt. I Ania normalnie uderzyła w przeszkodę, czyli słuchaj, zawadziła tą kurtynę wodną.
A jak oceniasz Daniela? On tylko lekko zawadził o przeszkodę wodną.
No tak, Irek, lekko, ale zawadził. No dobrze, ułożył ręce na kierownicy, trzymał kierownicę y, dwoma rękami, hamował dobrze, ale za mało skręcał kierownicą i dlatego zawadził. Ale słuchaj, co jest, co jest pozytywne, jeżeli chodzi o Daniela? Jeżeli trochę tylko popracuje nad sobą, słuchaj, skoordynuje te dwie czynności, czyli hamowanie i skręcanie kierownicą, to będą z niego ludzie.
A Maciek, nasz najmłodszy uczestnik, z motoryzacją, co prawda za pan brat, no i dużo kilometrów przejeżdża rocznie.
No i co z tego? No i co z tego? Widziałeś, słuchaj, no faktycznie jechał dosyć szybko, dosyć dynamicznie. Słuchaj, no trzymał ręce na kierownicy prawidłowo, wykonał bardzo dynamiczny, bardzo, słuchaj, taki, wiesz, mocny, agresywny skręt, ale w ogóle nie hamował właściwie. Tą kurtynę wodną właściwie ominął, ale on był, Irek, od, on był milimetr od dacha. Gdyby jechał dwa, trzy szybciej, to by po prostu wydachował.
Szczęściarz.
Słuchaj, także to, to, że on tą kurtynę ominął, to był tylko i wyłącznie, słuchaj, no, wyrok ślepego losu. To był czysty przypadek.
Czyli jeden na sto?
Jeden na tysiąc, słuchaj, a przecież wiesz, że jazdy, prawidłowej jazdy samochodem nie możemy opierać na zasadzie szczęścia.
Pora na naszego instruktora. Bezpieczna pozycja za kierownicą to oczywiście podstawa i możemy ruszać. Instruktor, tak jak nasi uczestnicy, nie wie, w którym miejscu pojawi się przeszkoda wodna. Zbliża się do pasa ruchu, kurtyna wodna odpala i... Precyzyjne i dynamiczne ominięcie wody połączone ze skutecznym hamowaniem. Samochód nie zawadził o kurtynę wodną i zatrzymał się zaraz za nią. Samochód tylko na chwilę zmienił pas ruchu, a po hamowaniu znalazł się ponownie na swoim pasie, stając dęba. Zadanie wykonane wzorowo.
Już na pierwszy rzut oka widać różnicę między przejazdem naszych uczestników a instruktora.
Oj tak, oj tak, bo
I podstawowa rzecz, samochód instruktora zatrzymał się zaraz za przeszkodą.
Irek, bo ja Ci powiem, zasada jest bardzo prosta. Jeżeli coś nagle pojawi się przed maską naszego auta, to dynamicznie, agresywnie wciskamy pedał hamulca do końca, z całej siły, aż do zatrzymania auta i oczywiście omijamy przeszkodę, wykonując kierownicą ruchy takie dynamiczne, zdecydowane, ale jednocześnie spokojne. Trochę taki paradoks.
A dlaczego tak ważne jest zatrzymanie samochodu zaraz za przeszkodą?
Iruś, bo nigdy nie wiemy, co się jeszcze może zdarzyć, czy nas coś tam nie zaskoczy, co się nagle za tą przeszkodą jeszcze dodatkowego pojawi.
Nie oszukujmy się, przecież bardzo trudno zgrać ze sobą te czynności. Mocno wciśnięty hamulec i precyzyjne ruchy kierownicy. Jak znam życie, większość z nas robi tak, że wciska hamulec, potem go odpuszcza, próbuje złapać inny kierunek jazdy i znowu wciska hamulec.
Irek, dobrze powiedziałeś, i większość, prawie sto procent robi to właśnie niestety, niestety źle. Słuchaj, jest to tak zwane zjawisko inhibicji, trudne słowo, czyli przenikania. To Irek, tak jak ty człowiek rozrywki, to ten mój przykład bardzo łatwo zrozumiesz. To tak jak u perkusisty, patrz, noga wybija mm, pa, pa, mm, pa, pa, a tutaj sobie normę berbelek, tutaj czynelik, tutaj grzechotka. Widzisz, i nogą, i rękoma potrafi wykonywać różne jakieś takie ruchy.
Ale to trzeba bardzo długo trenować.
Nad tym trzeba bardzo dużo pracować, to trzeba trenować, żeby jednocześnie rzeczywiście bardzo dynamicznie hamować i kręcić kierownicą. Ale słuchajcie Państwo, wierzcie mi, ta praca jest niezbędna, ta praca jest potrzebna, musicie ją wykonać po to, żebyście jeździli sprawniej, poprawniej i bezpieczniej. Opłaci się.
Jak zawsze w Szkole Auto przyszła pora na eksperta A D A C, jakim jest Peter. Szkoli on od lat kierowców i zasada hamowania i omijania przeszkody nie jest mu obca. A jak zachowuje się samochód podczas takiego manewru? Zaraz Wam to pokażemy.
Wenn wir als Autofahrer unterwegs sind, sind wir nicht alleine auf den Straßen, sondern viele Fahrzeuge fahren vor uns her.
Kiedy poruszamy się jako kierowcy, nie jesteśmy sami na ulicach. Wiele osób jedzie przed nami, a nasze drogi krzyżują się.
Einige kreuzen unseren Weg. Nehmen wir eine Situation auf der Autobahn, ein Stau.
Weźmy następującą sytuację na autostradzie.
Sie kommen mit Ihrem Fahrzeug und sehen im allerletzten Moment das Stauende.
Korek. Nadjeżdżacie Państwo samochodem i w ostatnim momencie spostrzegacie koniec korka.
Die Möglichkeit, nur auszuweichen, also mit den Augen einen Fluchtweg zu suchen.
Mamy jedną możliwość uniknięcia zderzenia, którą jest poszukanie drogi ucieczki.
Nur ob dies gelingen wird, wissen wir nicht.
Nie wiemy tylko, czy to się uda.
Und deswegen sind wir gut beraten, wenn wir diese gefährliche Situation erkennen, dass wir voll in die Bremse gehen und gleichzeitig lenken.
Dobrą radą jest w sytuacji, kiedy zauważymy przeszkodę, natychmiast wcisnąć do końca hamulec i jednocześnie manewrować pojazdem. Dlatego kierowców używających systemu A B S obowiązuje zasada: natychmiast po rozpoznaniu przeszkody nacisnąć na hamulec i natychmiast rozpocząć manewrowanie pojazdem.
Deswegen gilt für A B S-Fahrer Folgendes. Mit Erkennen des Hindernisses sofort in die Bremse und sofort das Lenken beginnen. Wer früh lenkt, lenkt wenig, er beansprucht die Reifen und die Lenkfähigkeit sehr wenig und wird es schaffen, vorbeizukommen.
Kto wcześniej manewruje, ten mniej kręci kierownicą. W małym stopniu obciąża opony i zawieszenie, a zdolności manewrowe pojazdu są lepsze. Jeśli ktoś nie wie tego, czy uda mu się uniknąć zderzenia, czy się nie uda, to samo hamowanie bez skręcania jest niewłaściwą metodą.
Da wir niemals wissen, ob es klappt oder nicht klappt, ist Bremsen allein eine schlechte Methode. Mit Hilfe vom A B S kann man bremsen und lenken und das bitte ausnutzen, dann sind Sie immer sicher unterwegs.
Przy pomocy A B S można jednocześnie hamować i manewrować pojazdem. Wtedy w drodze są Państwo zawsze bezpieczni.
Mamy już połowę wakacji. Część z Państwa już po urlopie, część dopiero szykuje się do swojej urlopowej podróży. Jeśli Państwo sobie przypomnicie, o czym mówiliśmy we wszystkich odcinkach Szkoły Auto, to na pewno Wasze wakacje będą bezpieczne. Przypominam, wybierając się w podróż, pamiętajcie o sprawdzeniu auta, o prawidłowej pozycji za kierownicą, o zasadach hamowania z systemem A B S, pamiętajcie o połączeniu rozsądku z prędkością, pamiętajcie o prawidłowym pokonywaniu zakrętów i o dzisiejszym temacie, czyli o prawidłowym hamowaniu i omijaniu przeszkody. A jeśli nasi drodzy telewidzowie chcecie znaleźć się w ośrodku A D A C w Linthe pod Berlinem, to wejdźcie na taką oto stronę internetową. Proszę. Tam znajdziecie specjalny formularz, wypełnijcie go i wierzę w to, że wkrótce powiemy sobie dzień dobry. Ale teraz powiem Wam do widzenia i do zobaczenia, bo to właśnie ja wybieram się wreszcie na w pełni zasłużone i wierzę bezpieczne wakacje.